Do tego, że urzędnicy prezydenta Ryszarda Brejzy nie dbają o widoczność znaków drogowych, zdążyliśmy się już przyzwyczaić. Ale wśród wszystkich znaków jest taki jeden, który musi być zawsze dobrze widoczny. A nie jest. Jest to znak stop na ulicy Poprzecznej. Jest on umieszczony niezgodnie z przepisami, gdyż można go stosować tylko z czterema znakami. I wśród nich nie ma znaku B dwadzieścia jeden zakaz skrętu w lewo. Więc proszę urzędników prezydenta Brejzy o przeniesienie tych znaków w odpowiednie miejsce. Będą bardziej widoczne i zgodne z przepisami.